Hola! Zapraszam Was na odcinek dotyczący hotelu, w którym mam przyjemność spędzać urlop. Jestem na Gran Canarii, w hotelu Suite Playa del Ingles w Maspalomas. Jeżeli interesuje Was ten hotel, chodźcie ze mną, zabiorę Was na krótki spacer i sprzedam Wam kilka ciekawostek. Sam budynek dość duży, nie nazwałbym go molochem, ale na pewno jest sporych rozmiarów. Przed samym wejściem mamy fontannę wodospad, który na pewno robi wrażenie na po niektórych z gości. Sporo osób robi sobie przy niej zdjęcia. Jest to wejście główne, które widzicie tutaj za mną. Ja mówię w tą stronę, słuchajcie teraz, bo jak się odwrócę, to słońce świeci i nie będziecie nic widzieć. Tak wygląda główne wejście do recepcji. Słuchajcie, zmykamy do środka, bo już jest taka pora, mimo że jest godzina około 10 rano, że słońce zaczyna już tak świecić, że ja tu za długo nie wytrzymam, a i wy niewiele będziecie widzieć. Więc zapraszam was do środka. Chwilę będzie ciemno, bo zmienia nam się światło. No i tak wygląda recepcja i wnętrze hotelu. Przy wejściu recepcja po lewej stronie. Tu zaraz mamy 4 windy. Tip, który Wam sprzedaję. Tylko dwie windy dojeżdżają na 9. piętro, gdzie macie bar i strefę z jacuzzi. Natomiast dwie dojeżdżają do 8. piętra. I tak słuchajcie, na poziomie 1, czyli na recepcji, tu gdzie teraz jesteśmy, planta 1, mamy recepcję i bar, który mieści się na lewo od recepcji. Tam za mną można go zobaczyć, mogę Wam go pokazać. Generalnie jest tak, że w tym barze odbywają się wieczorem jakieś tam, wiecie, atrakcje na zasadzie muzyka na żywo i temu podobne rzeczy. Tak to wygląda. Zdecydowanie większa ilość osób spędza czas w barze na 9. piętrze niż tutaj. Przechodząc obok recepcji, możemy zejść sobie schodami na poziom 0. Tam na poziomie 0, słuchajcie, mamy restaurację i dwa baseny. Ja praktykowałem tak, że schodziłem sobie schodami, bo zawsze trwało to szybciej niż w godzinach tych, wiecie, że tak powiem, szczytu można sobie zjechać. Będąc przy okazji tutaj na dziedzińcu, pokażę Wam, jak wygląda dziedziniec. Tu jest zrobiony taki ogródek iście kanaryjski, dość suchy. Tak to wygląda. Tu jest druga część hotelu.
Jeżeli nie wiecie, dla tych, którzy nie wiedzą, on się dzieli na Suite Playa del Ingles i na Nardos. Nardos to jest jakby siostrzana część hotelu. Ceny się trochę różnią, ale chyba tylko dlatego, że on został odnowiony bardziej niedawno, bo sam hotel w całości chyba w 2016 ostatnio został odnowiony. No i schodzimy sobie schodami tutaj na poziom restauracji i pokażę Wam, jak ono mniej więcej wygląda. Miejsca jest sporo dla wszystkich i można siedzieć na zewnątrz, jak i w środku. Jedzenie każdego wieczora inny wieczór tematyczny. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dla mnie osobiście jedzenie było w miarę urozmaicone do tego stopnia, że nawet udało mi się jeść praktycznie 99,9 keto. Tutaj wyjdziemy sobie na ogródek, pokażę Wam, jak to wygląda. Tu można sobie za mną właśnie jeść śniadania, obiady i kolacja. Tutaj jest też reszta stolików, jak widać. No i dochodzimy, słuchajcie, do pierwszego basenu na dole. Na dole mamy dwa baseny. Jeden jest bezpośrednio właśnie przy restauracji, a drugi kawałek dalej. Oczywiście, no jak przystało na tak niewielki basen, jest zakaz pływania z materacami, więc jeżeli wybieracie się do tego hotelu, to na pewno ochrona albo ratownik powie Wam, że nie możecie i wygoni Was z basenu z materacem, więc nie zabierajcie, nie ma sensu. Jak widzicie, jest taka pora, że jeszcze jest niewiele ludzi, ale generalnie też stolików zazwyczaj nie brakowało, więc na luzie. Na zewnątrz macie też bar tutaj po lewej stronie, zaraz go zobaczycie. I tam właśnie za mną jest ta druga część Suite Nardos, o której wspomniałem, że jest siostrzanym hotelem. Za mną bar, też dostępny z całą ofertą Ola. Tu jest też, słuchajcie, fajny patent, bo z reguły wszyscy chcą zawsze mieć jak najwyżej pokoje, a tutaj te pokoje na parterze raz, że mają wyjście na basen, bardzo fajnie, to po drugie do restauracji na śniadanie, obiad czy kolację mega blisko, nie trzeba czekać na windy. Brodzik tu po mojej lewej stronie, niewielki, do pomoczenia tyłka, bo raczej nie do pływania. No i tu już dochodzimy do drugiego basenu, gdzie też jest w sumie zawsze mniej osób, ale jak ktoś lubi tak sobie pobrodzić w basenie, to jak najbardziej. I też niewiele ludzi, też dość kameralnie i fajnie. Oczywiście ja chyba o tym nie wspomniałem na początku, ale muszę to nadmienić teraz, że jest to hotel 16+, więc przepraszam, tylko dla dorosłych, więc na pewno nie usłyszycie tutaj krzyku, pisku, zabaw dzieci. Jest naprawdę tak, że można się wychilloutować, odpocząć i spędzić czas naprawdę na spokojnie.
Co mi się nasuwa? Na pewno jest czysto. Ja Wam zaraz pokażę pokój, jak wygląda. Fakt faktem jest on po nocy, więc jeszcze pani z housekeepingu nie było i nie sprzątała, ale pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Warunki są naprawdę spoko. Są tutaj też fajne, dostępne pokoje, które są takimi narożnymi z widokiem na morze, ale uznaliśmy, że my tego nie będziemy potrzebować, bo i tak większość czasu będziemy spędzać poza. One też mają jacuzzi na balkonie w większości, ale po co nam jacuzzi, jeżeli mamy je dostępne na dachu. Słuchajcie, ja nie będę szedł teraz przez te tłumy ludzi, nie będę przeszkadzał w jedzeniu, bo jakoś tak jak się idzie i nagrywa, to zwraca to bardzo uwagę. Wchodzę takim bocznym wejściem na basen, obok właśnie restauracji. Przejdziemy tu przez taką jedną część restauracji, zaraz bezpośrednio tego ogródka wewnętrznego w hotelu. Generalnie fajnie jak jest tutaj, ja w ogóle się bardzo uśmiecham tu do takiej jednej pani z obsługi, bo jak się okazało, jest Polką. Dopiero jak usłyszała, że gdzieś tam coś powiedzieliśmy po polsku, to sama zapytała, bo miała na imię Maria i nazwisko takie dość hiszpańskie. No ale sama się odezwała i zapytała sympatycznie, czy jesteśmy z Polski i bardzo miło i serdecznie codziennie się pozdrawiamy. Pani Mario, gdyby Pani oglądała ten odcinek, to ja serdecznie pozdrawiam. Bardzo miło było Panią poznać. No i co, wracając do tematu. Jesteśmy teraz przy windach. Więc ja wskakuję do windy, bo akurat jacyś Państwo wyszli, więc chyba nie będę musiał zbyt długo czekać. Sorry, jak światło gdzieś znika, ale jest dość ciemno. No okej, dobra, czyli jednak musimy poczekać. No i pojadę na nasze czwarte piętro, pokazać Wam, jak wygląda pokój, abyście mieli wizję tego, jak to faktycznie wygląda, że nie są to jakieś, wiecie, stare pokoje, które wymagają odświeżenia, bo z tego co kojarzę, właśnie w 2016 hotel był remontowany tak dość mocno, ale tak jak wspomniałem, ta część Nardos prawdopodobnie była remontowana nie tak dawno temu, więc te ceny troszeczkę się różnią. No i witam Was z czwartego piętra. Jak obiecałem, pokażę Wam pokój. Słuchajcie, taki patent, niby nic, a jednak jeżeli wybieracie się na urlop i oczywiście no, 99% hoteli aktualnie ma takie karty, tak, jako klucze. Słuchajcie, patent. Zamówcie sobie przez Allegro, nie wiem, gdziekolwiek, w jakimś sklepie z gadżetami biurowymi Kartę, przepraszam, etui na kartę z taką smyczką. Wiecie, jakie to jest wygodne? Jak macie jakąś torbę na plażę, plecak, cokolwiek, wrzucacie sobie to i nigdzie wam się nie gubi, bo zawsze ta smyczka wam pomoże i naprawdę mi się to sprawdza na każdym urlopie jako patent. Polecam, sprawdźcie, na pewno ułatwi wam to życie. Dobra, jesteśmy w hotelu. Słuchajcie, telewizor, wiadomo, no standardzik. Łóżko, tutaj mamy łóżko łączone. Ja za tym nie przepadam, no ale cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się ma. Wygodne na pewno, ja strasznie lubię zawsze te hotelowe pościele. Pokój no, jest wyremontowany, odnowiony. Czekajcie, ja trochę odsłonię, żeby było tu więcej światła. Uważam, że standard jak najbardziej ok. Balkon. Balkon mamy z widokiem takim trochę połowy na morze. Na ocean, przepraszam, tak za mną powinno być go widać. A resztę tutaj na miasto. Kompletnie mi to nie przeszkadza, bo ja wcale nie zakładałem pokoju z widokiem chociażby na morze. Jedyny minus jest taki, że słuchajcie, patrzcie, jak tutaj stoimy, to taki jest trochę brak prywatności, bo ten balkon jest widoczny dla nas, oni widzą nas. Podobnie jest z tej strony. Gdyby te mleczne szyby były trochę wyższe, na pewno byłoby troszeczkę więcej prywatności, ale cóż, po raz kolejny, jak się nie ma, co się lubi. Ale te wszystkie balkony tutaj tak wyglądają. Na szczęście są duże. Stolik, dwa krzesła. Nic więcej nie potrzeba. I tak praktycznie nie spędzamy na tym balkonie czasu. No i jesteśmy znowu w pokoju. Dobra, no łóżko, szafki nocne, żadna jakieś, wiecie, coś bardzo szczególnego. Szafa nowa. Tutaj mamy lodówkę. Oczywiście zestaw kawowy, herbatę i tak dalej. Wielkie lustro w przedpokoju. Mi się to bardzo podobało, naprawdę fajnie. Jak się dwie osoby zbierają, to nikt nikomu nie przeszkadza. Więc myślę, że spory plus. No i cóż, łazienka. Łazienka też ok, z deszczownicą. Bardzo duża kabina prysznicowa walk-in. No, dwa zlewy, dwie umywalki, co dla mnie też jest bardzo dużym plusem, bo to jest bardzo wygodne. Toaleta jak toaleta, no nie wiem, czy wam mam pokazywać. Jest. Jest, można korzystać. No i spoko, jest suszarka, półka tutaj na dole pod umywalkami, z niezbędnymi gadżetami hotelowymi, lusterko na wysięgniku, oczywiście też dla wielu osób, w szczególności kobiet, pomocne. No, także git. Mi niczego więcej tutaj nie potrzeba. Uważam, że standard jest jak najbardziej w porządku. Tym bardziej, że no naprawdę w tym hotelu, przepraszam, pokoju spędzamy bardzo mało czasu. Telewizor z TVP Polonia, jeżeli lubicie, na pewno będziecie zadowoleni.
No, także tour po pokoju to tyle. Jedziemy na górę, na dach. Pokażę Wam, jak wygląda ta część barowo-rekreacyjna do opalania na dachu, bo tam chyba najwięcej osób spędza czas, tak mi się wydaje, poza jeszcze basenami na dole. Trochę z takich prywatnych opinii, jeżeli chodzi o kwestię gustu i tego, co mi się podoba. Mają tutaj na każdym piętrze bardzo fajne zrobione mozaiki, które są bardzo fajnie widoczne w dzień od wewnątrz, bo świecą różnymi kolorami dzięki temu, że słońce przez nie przebija. Natomiast w nocy one podświetlane są tutaj od środka świetlówkami i na zewnątrz robią naprawdę niesamowite wrażenie. Winda przyjechała, jadę na górę. Windy być może nie należą do jakichś super mega nowych, ale działają. Tutaj macie, słuchajcie, w windzie tipy, o której iść najlepiej na kolację, śniadanie i tak dalej, z obłożeniem stolików, którą godzinę wybrać. Jest to przydatne. Macie też spis zajęć, co kiedy się odbywa, w jaki dzień i o której. Korzystajcie z takich informacji, bo to się każdemu przydaje. Są to takie tipy, które warto sobie sfotografować w dzień przyjazdu, żeby potem mieć je właśnie dostępne. Dziewiąte piętro i wjeżdżamy, wychodzimy z windy, wjeżdżamy na tak zwany roof terrace, czyli miejsce, gdzie mamy stoliki, bar i dwie strefy z leżakami i z jacuzzi. Tam za mną widzicie bar, zaraz tam dojdziemy. Natomiast tutaj idziemy w stronę leżaków na dachu i jacuzzi, więc zaraz wam to pokażę. Hola. Tak, i tutaj za mną możecie zobaczyć wydzieloną strefę z właśnie jacuzzi. Jest to po lewej stronie tarasu. No i oczywiście widoki, stoliki tutaj z tyłu. W ciągu dnia najwięcej osób wieczorami spędza czas właśnie już po kolacji, bo po prostu bar, tak? Więc pewien rodzaj rozrywki na wieczór. Świetny widok za mną. Tutaj już można zobaczyć tam wydmy. No i oczywiście ocean. Ta strefa, przy której ja jestem tutaj teraz, to jest strefa tekstylna. I mamy tu raz, dwa, trzy, cztery jacuzzi. I generalnie tutaj wszyscy opalają się, jak Pan Bóg przykazał, w strojach. Bo za chwilę pokażę Wam strefę, gdzie wszyscy opalają się, jak Pan Bóg stworzył, czyli bez strojów, czyli tą strefę nietekstylną. Jak widzicie, stolików tutaj jest bardzo dużo, więc miejsce dla wszystkich się znajdzie. Nade mną tam można zobaczyć napis z nazwą hotelu Playa HL Suite Playa del Ingles.
No, co tu jeszcze mogę Wam pokazać, jak jestem na hotelu? Ten widok na pewno zapiera dech w piersiach i wszystkie osoby, które pojawiają się w hotelu i przyjeżdżają pierwszy raz tutaj po przyjściu do hotelu, od razu robią sobie foty właśnie z tym widokiem. Także, tak jak mówiłem, miejsc jest dość sporo. Każdy znajdzie miejsce dla siebie. Oczywiście wszyscy atakują zawsze pierwszą linię. Tutaj jest bar, przy którym macie zarówno całą ofertę all inclusive dostępną, jak również tą half pension, czyli śniadania i obiad, kolację. Można sobie tutaj wykupić drinki bądź coś do picia, jeżeli nie macie Ola. A jak macie Ola, to do 23 macie wszystko w pakiecie Ola, a od godziny 20, bar jest do 24 otwarty, do 23 macie ofertę Ola, a tą godzinę między 23 a 24, jeżeli macie ochotę, to trzeba niestety stety płacić. Tutaj, tak jak mówiłem, zbliżamy się, za moimi plecami jest strefa już nietekstylna, więc jeżeli preferujecie formę opalania, spędzania czasu na słońcu bez fatałaszków, to macie jak najbardziej taką możliwość. Tutaj też są prysznice wydzielone dla tej strefy bezubraniowej, że tak powiem. Wyżej położony na półce, tak jak tam taras do opalania z dwoma jacuzzi. I tutaj zaraz zobaczycie taki niższy też z dużą ilością leżaków, z fajnym widokiem też na ocean. Też jest to ta strefa nietekstylna. Oficjalnie od 10 do 19 są otwarte te jacuzzi, można przyjść już wcześniej leżeć na leżaku, ale jakby włączają je dopiero od 10. Natomiast w godzinach wieczornych one nie są punkt 19 wyłączane, tylko na pewno trochę dłużej. I tak jak tutaj zobaczycie za mną, tam teraz można zobaczyć tą strefę tekstylną do opalania na dachu, a tu jesteśmy w tej nagiej. Oczywiście wspaniały widok za mną. Mam nadzieję, że będzie go widać, bo będzie trochę pod słońce, ale może nie zepsuje nam to tego widoku. Wspaniały widok na ocean. Naprawdę spędzanie czasu sobie tutaj na leżaczku, patrząc na taki widok, sprawia przyjemność. No i oczywiście cała infrastruktura tu dookoła. Wszędzie apartamentowce i hotele. I oczywiście kolejny wspaniały widok za mną, czyli góry, które też robią niesamowite wrażenie. Wydaje się, słuchajcie, jak jest się tutaj, że te wydmy Maspalomas są tak blisko. Jednak jeżeli chcecie się tam wybrać, to proponuję nie iść bezpośrednio plażą, bo to bardzo wydłuża drogę.
Najlepiej iść promenadą albo po prostu miastem, bo tak naprawdę droga jest połowę krótsza. Jeżeli już wybierzecie się plażą i chcecie dojść aż do latarni morskiej w Maspalomas, to zaopatrzcie się w wodę, bo może być ciężko, jeżeli sobie jej nie zorganizujecie. No i generalnie tak wygląda sytuacja na dachu. Przyjemnie, kameralnie i myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, zarówno po tej strefie tekstylnej, jak i tej nietekstylnej. My bardzo często spędzaliśmy czas tutaj na górze, mimo że jest też na dole bar, też otwarty do 23, to jednak ta forma spędzania czasu na świeżym powietrzu, kiedy ten kanaryjski wiatr powiewa zarówno dzień, jak i wieczorem, jest naprawdę bardzo przyjemna. No cóż, moi drodzy, co mogę powiedzieć? Jeżeli macie zamiar spędzić czas w tym hotelu, ja mogę personalnie bardzo go polecić. Podają tu przepyszną kawę. I nie mówię tu o kawie, tylko o winie kawa. To, co mi się nasuwa jako podsumowanie tego naszego spaceru po hotelu, słuchajcie. Dla mnie bardzo miła atmosfera, bardzo miła obsługa, która jest zawsze uśmiechnięta, chętna do pomocy i bezproblemowa. Jeżeli lubicie opalać się w stroju Adama, macie tutaj taką możliwość w wydzielonej strefie i możecie czuć się tam totalnie komfortowo. Jeżeli macie ochotę opalać się w kąpielówkach, w strojach kąpielowych, też macie taką możliwość. Na pewno wielkim plusem jest to, że jest to hotel tylko dla dorosłych, tak jak wspomniałem. Cóż mogę wam powiedzieć? Polecam. A jeżeli się zastanawiacie i macie jakieś wątpliwości, po prostu napiszcie w komentarzach. Ja wam odpowiem, jeżeli macie jakieś pytania. Mam nadzieję, że te wskazówki, informacje, które wam pokazałem, były dla was pomocne. Dajcie łapę w górę, kciuka. Zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. No i cóż, po prostu przyjeżdżajcie tutaj, żeby napić się właśnie kawy z takim widokiem, jaki ja mam tam ze sobą, czyli z widokiem oceanu. Ja, słuchajcie, zmykam cieszyć się przed ostatnim dniem mojego urlopu. Dogrzać trochę jeszcze ciałko. No i cóż, planować chyba kolejny urlop. Dzięki, że byliście w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Hasta luego.